Szminka na ustach, czas na selfie. Uśmiech. Obejdzie się bez filtra. Wow, patrzcie na Sofię. Co jest z jej twarzą? Nie dodawaj tego. Nie. Za późno, laska. Ja tam fajnie wyszłam. Ale się zmęczyłam. Zmrużę oczy na kilka minut. Teraz się na niej odegram. Śpisz? Daj mi to na sekundkę. Uff. Kurczę, nie znam kodu. Nie odblokuję. Ale Iwa już tak. Wiem, co robić. Wystarczy mi szminka. Potrzyjcie nią palec koleżanki i odbijcie odcisk na taśmie. Ekstra. Teraz go przenosimy. Dociśnijcie w ten sposób. I odblokujcie telefon.
Access granted.
Ha! I co ty na to? Ale jej zrobię wiochy na Insta. Dzięki za telefon. Zemsta naprawdę jest słodka. O! Zasnęłam? Ciekawe, ile mam lajków. Ha? To ty, Sofia? Jak mogłaś? Oj, to już 4:14? Pa, pa. A ja do niego, to serio jest pies? Do zobaczenia. Ale jej się spieszy. Znów 4:14? Spadam. Pa. Pa. Tak, 4:14. Dziwne. Uff, ale masakra. Sofia jest w domu? Co to?
Wow! Jejku! Gdzie ona codziennie wychodzi? Zaraz się wszystkiego dowiem. Podłóż, zanim zobaczy. I za nami kolejny dzień. Do później. Zaczynamy śledzenie. Sprawdźmy, gdzie idzie. Wow, szybka jest. W końcu rozwiążę tę zagadkę. Ale muszę być ostrożna. Misja rozpoczęta. Ponoć jest gdzieś w pobliżu. Muszę cyknąć kilka fotek. Tak, mam ją. To książka? O-o. Nakryta. Spadam stąd. Ale leje. Wow! Głupi wiatr. Hej! To moja jedyna parasolka. Skąd masz to poncho? Myślicie o tym, co ja? Do dzieła. Rozwińcie taką rolkę worków. Otwórzcie i rozłóżcie na stole. Weźcie nożyczki i zacznijcie ciąć przy brzegach. Potem na środku. I w tych dwóch miejscach. Odłóżcie wycięty kwadrat. Widzicie? To najważniejsze elementy. Zrobicie sobie z nich kapturek. Zawiążcie w tym miejscu i żaden deszcz wam nie straszny. Miejmy to już za sobą. No dalej, wietrze. I do kosza. Hej, tutaj. Szkoda, że nie widziałaś meczu. Im dłużej Sofia opowiada o tenisie, tym bardziej się nakręca. Co tu tak gorąco? Spociłam się jak świnia. To pewnie przez mecz. Zaraz wracam. Oj. Pomóż. Ojej, już idę. Pociągnij. Mocniej. Dalej, dalej, dziewczyny. Jeszcze jeden raz. Uff. Ale upokorzenie. Zaczekaj.
Co za wstyd. Wszyscy widzieli. Każdemu się mogło zdarzyć. Może coś wymyślę. Hej, co powiesz na to? Ha? Obróć się. Dezodorant wysuszy skórę. Od razu lepiej. Czuję przyjemny chłód. Sprawdźmy, czy działa. Uff. Co za ulga. Ale czy wytrzyma godzinę siedzenia? Zaraz się przekonamy. Zapłaćmy i chodźmy stąd. Tak! Iwa, zapomniałyśmy o twoich nogach.
Nie ma to jak piątek. Szczególnie z dobrym burgerem. Tylko nie mów z pełną gębą. Wciągnąłeś burgera aż miło. U, to twój brzuch? Lepiej pójdę do łazienki. Ten burger przeleciał przeze mnie. Oj, pluśnięcie konkret. Nic bardziej nie krępuje. Aby temu zapobiec, spróbujcie prostego triku z jednym listkiem papieru. Teraz nic wam nie pluśnie. Znacznie lepiej. Co za ulga. Giń, zombiaku! Kevin jest w środku? Długo jeszcze? Już wychodzę. Kevin, szybciej! Mówię, że wychodzę, ale ja naprawdę muszę. Co ty tam robiłeś? O matko! Co tu zdechło? Moje olejki. Przydadzą mi się. Znacznie lepiej. Gdyby tego zapachu było więcej. No to niech będzie. Kilka kropelek zrobi swoje.
Tyle wystarczy. Prawdziwy geniusz łazienki. Teraz ja sobie ulżę. Ale będzie pachniało kwiecistą łąką. To mi się podoba. Jeszcze nigdy nie byłam tak zrelaksowana.
Wow! Ta Mary Poppins jest genialna! To chyba nie jest dobry pomysł, Adam. O nie! Ale bałagan. Chciałem tylko poczytać w spokoju. Ugh. Hej! Skąd ta taśma? Mam pomysł. Jak uniknąć podobnych sytuacji? Owińcie taśmę wokół podłokietnika i przyklejcie ją do niego. Właśnie zrobiliście sobie uchwyt na kubek, szklankę czy zupkę chińską. Nieważne, co tam włożycie. Na pewno się nic nie rozleje.